Cześć wszystkim, z tej strony Daniel z zadaniem numer osiem z matury rozszerzonej z matematyki z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Zadanie to było na trzy punkty, co oznacza, że mamy na nie przeznaczyć maksymalnie do dziesięciu, może jedenastu minut. Przeczytajmy je sobie na początku. Mamy udowodnić, że dla dowolnych dodatnich liczb rzeczywistych x i y, takich, że x jest mniejsze od y i dowolnej dodatniej liczby rzeczywistej a, prawdziwa jest taka właśnie nierówność. Na początku musimy zastanowić się, jak dokładnie podejść do takiego zadania z dowodem. Najlepiej, tak jak zawsze polecałem, rozbić to sobie na części. Napisać wszystkie założenia, a potem przeprowadzić dowód. No to jedziemy. Jakie mamy założenia? Mamy ogólnie trzy e, zmienne. Mamy x, y i a, które należą do liczb rzeczywistych. Wszystkie są też dodatnie, więc możemy napisać, że x jest większe od zera, y jest większe od zera i a jest też większe od zera. Co więcej, wiemy, że x jest mniejsze od y, co oznacza, że nie dosyć, że możemy sobie przerzucić x na drugą stronę i wyjdzie nam, że y minus x jest większe od zera, to możemy sobie też obustronnie podzielić przez x. Więc skoro wiemy, że y jest mniejsze od y, jeżeli podzielimy to sobie obustronnie przez x, to dostaniemy, że y przez x jest większe od jedynki. I tutaj nie musimy się martwić o zmianę kierunku nierówności, skoro obie liczby x, y są dodatnie. Mając te założenia, te dwa są szczególnie najważniejsze, możemy teraz przejść do dowodu. Przepiszmy na początku tą naszą nierówność. No dobrze, jak do tego podejść? Na początku we wszystkich nierównościach na pewno nie chcemy mieć żadnej dwójki po prawej stronie, po prawej stronie nierówności. Także przerzucamy dwójkę na lewą stronę. Czyli mamy, że x plus a, y plus a, y przez x minus dwa będzie większe niż zero. I tutaj też nie musimy się martwić o kierunek nierówności, skoro to jest tylko odejmowanie. No i co możemy zrobić z taką nierównością? Najlepiej to sprowadzić wszystko do wspólnego mianownika. Zauważmy, że dwójka to jest inaczej dwa przez jeden, więc wspólny mianownik w przypadku tych trzech ułamków będzie równy y plus a w nawiasie razy x. I w ten sposób możemy to sobie przepisać. I sprowadzając teraz do wspólnego mianownika, będzie to równe x plus a Mnożymy to teraz razy x plus y. Jako że tutaj w mianowniku jest x tylko, no to tutaj będziemy musieli pomnożyć ten y razy y plus a. No i dwójkę musimy pomnożyć przez całe to wyrażenie, jako że w mianowniku miała jedynkę. I takie właśnie wyrażenie otrzymujemy. W mianowniku będzie nasze y plus a razy x. I to musi być większe od zera. No i warto teraz zauważyć, że nasz mianownik będzie zawsze większy od zera. Mamy wyrażenie y plus a, które tutaj, które jest zawsze dodatnie i mamy je pomnożone przez x, który też jest dodatni, więc cały mianownik musi być dodatni. Więc możemy zapisać sobie, że to wyrażenie będzie większe od zera wtedy i tylko wtedy, kiedy cały nasz licznik będzie też większy od zera. Czyli przepisujemy po prostu licznik. E, oczywiście tutaj polecam się nie spieszyć, przepisać licznik dokładnie tak jak jest. Mamy na to zadanie bardzo dużo czasu i bardzo ważne jest to, żeby dokładnie przepisać to, co mamy, żeby nasz egzaminator się nie zgubił w, na, w naszym dowodzie. Rozpiszmy to sobie teraz, wszystkie te nawiasy. Więc będziemy mieć x kwadrat plus ax plus y kwadrat plus ay minus dwa. I teraz mamy x razy y, czyli xy. Jeszcze mamy minus dwa a x. To musi być większe od zera. No i teraz warto zauważyć, że mamy tutaj bardzo fajne wyrażenie. Mamy x kwadrat plus y kwadrat i minus dwa x y. Czyli możemy zapisać sobie bardzo fajnie, że to wyrażenie to jest po prostu x minus y w nawiasie do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli mamy, że x odjąć y kwadrat plus ax plus ay minus dwa a x musi być większe od zera. No zauważmy, że możemy sobie to ładnie tutaj też skrócić, odjąć te dwa x, zostaniemy z x minus y kwadrat plus ay minus ax musi być większy od zera. Chcemy to oczywiście doprowadzić do takiej formy, która pozwoli nam użyć naszych założeń, żeby udowodnić, że to wyrażenie, które tutaj mamy, jest większe od zera. W takim razie wyciągamy a przed nawias tej części wyrażenia, czyli w tych wyrazach, gdzie a występuje, i mamy x minus y kwadrat plus a y minus x.
I jeżeli to wyrażenie jest większe od zera, to udowodniliśmy naszą nierówność. No i zauważmy teraz, że to wyrażenie, które tutaj zaznaczam, musi być zawsze większe od zera. Jako że x nie może być równy y z naszych założeń, a kwadrat zawsze będzie większy lub równy zero. Natomiast nasze a jest też większe od zera. No i na końcu to wyrażenie y minus x z naszego założenia, które jest tutaj, też musi być większe od zera. Jako że to jest suma dodatnich większych od zera wyrażeń, udowodniliśmy właśnie, że całe to nasze wyrażenie jest większe od zera, co należało dowieść. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że to wideo pomogło Wam w rozwiązaniu tego zadania. Zapraszam do oglądania innych rozwiązań matur, ale też innych filmów o różnych działach matematyki. Zapraszam do oglądania na naszym kanale. Cześć!